Wiele osób zastanawia się, co dalej z ulgą IP Box w 2025 roku, czy programiści nadal mogą z niej korzystać, czy zostały wprowadzone już zmiany i ograniczenia w zakresie tej ulgi, ale też jak wygląda rozliczenie IP Boxa, jakie mamy najczęstsze błędy związane z tą ulgą i których lepiej nie popełnić, jeśli chcesz prawidłowo się rozliczyć. Więc jeśli temat Ciebie dotyczy, to zapraszam Ciebie na dzisiejsze nagranie. Pod tym nagraniem w opisie znajdziesz też dodatkowe materiały dotyczące IP Boxa, więc możesz je pobrać bezpłatnie. Zaczniemy sobie od takiego krótkiego przypomnienia, czym w ogóle jest IP Box. Jest to rodzaj ulgi podatkowej, z której bardzo często korzystają programiści na jednoosobowej działalności gospodarczej, ponieważ właśnie w ramach takiej działalności gospodarczej wykonują oni prace badawczo-rozwojowe. Chodzi głównie o takie prace właśnie rozwojowe, innowacyjne i wytwarzają tam oprogramowanie. To oprogramowanie jest przekazywane do ich kontrahenta za określonym wynagrodzeniem, a przekazując to oprogramowanie, programista przekazuje też prawa autorskie właśnie do tak stworzonego oprogramowania. I to jest taka podstawa, która pozwala dalej nam korzystać z tej ulgi. Jako kolejny element powinniśmy również mieć indywidualną interpretację podatkową, która potwierdzi nam, że możemy z takiej ulgi korzystać w naszej indywidualnej sytuacji. Będzie nam również potrzebna ewidencja dla celów IP Box, gdzie spiszemy wszystkie przychody i koszty związane z ulgą. Musimy również pamiętać o tym, że z ulgi IP Box nie skorzystają programiści, którzy pracują na podstawie umowy o pracę, ponieważ ona dotyczy wyłącznie programistów prowadzących działalność gospodarczą i jeśli właśnie chodzi o tą jednoosobową działalność gospodarczą, to muszą oni korzystać z opodatkowania na skali podatkowej albo na podatku liniowym, czyli ta ulga podatkowa nie dotyczy osób na ryczałcie. Jeśli korzystasz z ryczałtu, to nie możesz korzystać jednocześnie z ulgi IP Box. Natomiast jeśli dzisiaj w bieżącym roku podatkowym korzystasz z ryczałtu, a w poprzednich latach byłeś opodatkowany właśnie skalą podatkową czy podatkiem liniowym, to będziesz mógł skorzystać z tej ulgi za lata wstecz w ramach korekty swojego zeznania rocznego PIT. Taką korektę możemy zrobić do 5 lat wstecz i teraz na ekranie widzisz też, jaki masz czas na przygotowanie korekt za poszczególne lata podatkowe. Czyli osoby, które dzisiaj korzystają z ryczałtu, mogą wstecz skorzystać z IP Boxa właśnie jeśli byli opodatkowani na skali podatkowej czy podatku liniowym i oczywiście jeśli spełniają warunki do ulgi IP Box. Jak dokładnie działa ta ulga podatkowa i ile można tutaj skorzystać? I odpowiem tutaj na przykładzie. Załóżmy, że prowadzisz działalność gospodarczą na podatku liniowym, czyli standardowo Twoje dochody są opodatkowane na 19%, płacisz od nich 19% podatku. Jeśli do tych samych dochodów zastosujesz ulgę IP Box, to nie zapłacisz już 19%, a 5% podatku.
Czyli tak naprawdę ulga IP Box obniża nasz podatek aż do 5%. Czy to podatek właśnie ze skali podatkowej, czy z podatku liniowego. Planowane są również zmiany w uldze IP Box i wprowadzenie dodatkowych warunków, które trzeba będzie jeszcze spełnić, jeśli chcesz korzystać dalej z ulgi. A zmiana będzie polegała na tym, że z ulgi będą mogły skorzystać tylko te osoby, które zatrudniają pracowników. I to przynajmniej 3 pracowników na podstawie umowy o pracę, przynajmniej przez 300 dni w roku. A ponieważ programista zazwyczaj jest osobą samozatrudnioną, która nie zatrudnia pracowników, to najprawdopodobniej nie będzie mieć też możliwości, żeby korzystać z ulgi IP Box, jeśli takie właśnie zmiany zostaną wprowadzone. Planowana jest również druga zmiana, będzie ona dotyczyła daniny solidarnościowej. Danina solidarnościowa to taki dodatkowy 4% podatek, który płacą te osoby, których roczny dochód przekracza 1 milion złotych. Tutaj jest ważne to, że sumujemy różne dochody, czyli i umowę o pracę, zlecenie, umowę dzieło, sprzedane kryptowaluty, akcje, działalność gospodarczą na skali podatkowej, na podatku liniowym, ale do tego limitu daniny solidarnościowej nie wliczają się te dochody, które są objęte ulgą IP Box. I właśnie to się ma zmienić. Rząd planuje właśnie te dochody objęte IP Boxem również wliczyć do limitu daniny solidarnościowej. Planowane są więc dwie zmiany w zakresie ulgi. Nie znamy jeszcze ostatecznego terminu, kiedy wejdą one w życie. Najprawdopodobniej one nie będą dotyczyły 2025 roku, czyli w tym roku skorzystamy jeszcze na tych dotychczasowych zasadach z ulgi. Natomiast mogą nastąpić zmiany od 2026 roku. Dlatego jeżeli temat ulgi IP Box Ciebie dotyczy, to warto, żebyś tutaj monitorował, co dzieje się dalej z przepisami. Możesz również zapisać się do mojego newslettera, do którego link znajdziesz w opisie pod tym nagraniem i wtedy dostaniesz informację o tym, że mamy już zatwierdzone zmiany w zakresie IP Boxa i będziesz też mógł się z nimi zapoznać. Wspomniałam również o tym, że do korzystania z ulgi będą nam potrzebne dwie dodatkowe rzeczy. Jest to interpretacja indywidualna i ewidencja dla celów IP Box. Teraz chciałabym więcej powiedzieć na ten temat. Jeśli chodzi o interpretację indywidualną, jest to taki wniosek, który składa się do dyrektora Krajowej Informacji Skarbowej. W tym wniosku opisujesz swoją sytuację i jak wyglądają prace, które realizujesz oraz zadajesz pytania. Takie podstawowe pytanie to, czy możesz korzystać właśnie z ulgi IP Box w swojej indywidualnej sytuacji, ale w tym wniosku możesz zadać również dodatkowe pytania, na przykład potwierdzić, że prace, jakie realizujesz, faktycznie spełniają tą definicję działalności badawczo-rozwojowej. Możesz również zapytać o koszty, jakie ponosisz w ramach działalności gospodarczej i czy będziesz mógł je rozliczyć jako koszty bezpośrednie w ramach wskaźnika Nexus. Z przygotowaniem wniosku o indywidualną interpretację podatkową może pomóc Ci doradca podatkowy. Natomiast po tym, jak złożymy już wniosek, to będziemy musieli zaczekać jeszcze około 3 miesięcy na odpowiedź dyrektora KIS. On jeszcze zada nam takie dodatkowe pytania dotyczące naszej działalności gospodarczej i dopiero wtedy otrzymamy odpowiedź. Poza interpretacją indywidualną, drugi dokument, jakiego będziemy potrzebować, to ewidencja dla celów IP Box.
I teraz ta ewidencja to nie jest nasza książka przychodów i rozchodów, czyli jeśli masz działalność gospodarczą na skali podatkowej czy podatku liniowym, to standardowo prowadzi się tam książkę przychodów i rozchodów. Natomiast na potrzeby ulgi IP Box musisz wprowadzić sobie jeszcze dodatkowe zestawienie. Jest to właśnie ewidencja dla celów IP Box. Ewidencja taka składa się z dwóch części. Pierwsza część to część opisowa, czyli tutaj opisujemy realizowane przez nas projekty, kiedy się zaczęły, na czym polegają nasze prace, jaki czas został przeznaczony na wykonanie tych prac. Druga część ewidencji to część rachunkowa i polega ona na tym, że w każdym miesiącu wydzielamy i przychody, i koszty związane z tą ulgą podatkową. Wyliczamy dochód i wskazujemy też koszty bezpośrednie, które będą później ujęte we wskaźniku Nexus. W części rachunkowej, jeśli prowadzisz ją w Excelu, będzie się znajdowało więc około 12 kart za 12 miesięcy roku i takie roczne podsumowanie, czyli sumy, które później przeniesiesz do swojego zeznania rocznego PIT wraz z załącznikiem PIT IP. Omówimy sobie teraz najczęstsze błędy, jakie są popełniane przy rozliczaniu ulgi IP Box. Błąd numer 1 to brak wydzielenia przychodu, który jest związany z ulgą IP Box. Nie zawsze będzie tak, że 100% naszego wynagrodzenia może być objętych ulgą IP Box. Powinniśmy określić, jaka część wynagrodzenia jest właśnie związana z przekazaniem praw autorskich, a jaka część z pracami pozostałymi. Na przykład 90% Twoich prac jest związana z tworzeniem oprogramowania, a 10% wynagrodzenia przysługuje Ci za jakieś dyżury telefoniczne, za szkolenia pracowników, jakieś spotkania organizacyjne. I to właśnie trzeba wydzielić w ewidencji dla celów IP Box. Zatem pamiętaj, że nie zawsze 100% Twojego wynagrodzenia może być objęte ulgą. Drugi błąd to brak kosztów bezpośrednich, które można obliczyć w ramach wskaźnika Nexus. Wskaźnik Nexus to takie równanie matematyczne, które będziemy musieli zastosować, żeby w ogóle skorzystać z ulgi i obliczyć, jaka część dochodu może być objęta IP Boxem. Ważne jest to, że trzeba ponosić jakikolwiek właśnie koszt bezpośredni, żebyśmy mogli dokonać wyliczenia do tego wskaźnika, bo jeżeli nie mamy takich kosztów, a przy właśnie pracach programistycznych ponosimy tak naprawdę niewielkie koszty prowadzenia działalności gospodarczej, jeśli okaże się, że nie mamy żadnych kosztów, to nie będziemy mogli podstawić ich do tego wzoru ze wskaźnika Nexus, a w efekcie tego nie będziemy mogli w ogóle skorzystać z IP Boxa. Dlatego tak ważne jest, żeby posiadać takie koszty i najczęściej programiści do takich kosztów zaliczają składki społeczne, które właśnie księgują do firmowych kosztów, nie odliczają w zaliczce na podatek dochodowy, albo koszty obsługi księgowej. Warto zapytać też o te koszty w swojej interpretacji indywidualnej. Trzecim dużym błędem jest podpisanie umowy z naszym kontrahentem, gdzie nie ma zapisów o przeniesieniu praw autorskich. Przeniesienie praw autorskich to jeden z podstawowych warunków, żeby korzystać tutaj z ulgi IP Box, dlatego takie zapisy muszą się w umowie znaleźć, dlatego tak ważne jest, żeby również Twój kontrakt był dobrze przygotowany. Czwarty błąd dotyczy kodów PKD, czyli takich kodów, które określają, czym zajmujesz się w ramach Twojej działalności gospodarczej.
Poza tym standardowym kodem PKD na działalność programistyczną, pamiętamy, że mamy też specjalny kod PKD na działalność badawczo-rozwojową. Piąty błąd dotyczy składania sprawozdania do GUS-u. Osoby, które korzystają z ulgi IP Box, powinny składać co roku taki specjalny formularz do GUS-u. Nazywa się on PNT01 i tam właśnie informujemy GUS do celów statystycznych o uldze IP Box, z której korzystamy. Omówiliśmy sobie teraz największe błędy związane z rozliczeniem ulgi IP Box, natomiast jeśli pojawiły się u Ciebie jeszcze dodatkowe pytania, to możesz kliknąć w link pod tym nagraniem i pobrać sobie materiały, gdzie znajduje się m.in. 49 odpowiedzi na najczęstsze pytania dotyczące ulgi IP Box. A w dzisiejszym nagraniu to tyle. Zasubskrybuj mój kanał, żeby wiedzieć więcej o prowadzeniu działalności. Do usłyszenia. Cześć!